Kurwa, co to ma znaczyć? Nie gram tu dla fanu, tylko żeby ci wpierdolić.
Fuksy strasznie wkurwiają. Ach, kurwa. Wszystko to wystawia, że ja jebie. Kurwa, takich akcji to ciężko zdupcyć po prostu. Ach. Kurwa, i czemu to poleciało na absolutnie jebaną stronę, kurwa.
Przykra sprawa.
Kurwa. Dlaczego nawet pedał pierdolony był tam pierwszy?
Gówno.
Ach. Nie no, to jest kurwa, to jest czysty fuks. To już mi tak wyjebali się i... Kurwa, gdzieś tam człowiek zapierdala. Nie, no błagam.
Wszystko kurwa farci pierdolony skurwiel.
Kurwa, shit. Taki jebany pierdolony fuks, no koleś... Co on mógł, kurwa, ten, no dostała mu się taka piłka, nie potrafił normalnie trafić w nią.
Przykra sprawa.
Wszystko kurwa farci pierdolony skurwiel.
Aaaa, kurwa. Okej, co tam się stało?
Gówno.
Była obrona.
Gówno.
A, ja jebie. Przykra sprawa. A, dobra. Tylko że kurwa, to jest jakiś dekiel jebany. Koleś nie potrafi kurwa trafić, no wpadły mu te... Jak ślepemu gównu ziarno, nie? Ślepiej kurwie ziarno. No i chuj. Ach, wyjebał. Kurwa. Kurwa, no oczywiście nie dadzą dobić. A, jaka chujnia. No, prawie Walter. Ach. Czy to nie jest jebany kurwa prezent tego gościa? Kurwa. Przecież totalnie mu się to jebanie wystawiło. Kurwa. Jak to nie jest jakieś jebane R N G, loteria pierdolona, kurwa fantowa, to ja nie wiem. Koleś dostał tę bramkę. Za kurwa chuja. W sensie, że za nic.
I tutaj był Geralt, a teraz go nie ma.
Ty kurwa. Przecież to było spoko. <laughs> Mogłem gonić, głupi chuj myśli, że jest pedałem, no nic. Mógł oczywiście wpaść. O Boże, kurwa. Okej.
Sam to wybiję, bo mnie tylko potem wnerwiał. Dole. Dobra, to jest kurwa ultra chujowy fuks. Że tam jakieś breakdance, spierdalaj. Kurwa. Koleś kurwa, to jest najbardziej wkurwiające. Totalnie nie potrafi pedał pizda grać, nie? Tylko dostaje te piłki, kurwa, za friko. I tyle. Człowiek tu się napoci, żeby wpierdolić tą piłkę. A pizda po prostu sobie raz pierdolnie, tak jak teraz. W ogóle ten.
Przykra sprawa.
Gdyby on grał w drużynie, no to by go już dawno zajebali. Kurwa, tak nie mówiąc o tym, kurwa, jebanym farciarstwie.
Wszystko kurwa farci pierdolony skurwiel.
Pic do piłko. I teraz troszeczkę w tę stronę. Jest. Dole. Mówiłem kiedyś coś o fuksach. No, to był jeden z nich i tak zjebał. Albo to. Kurwa, no po prostu ja jebie. Kiedy nagle jesteś w takiej piździe, kurwa, gdzie nie ma tych dopalaczy jebanych. Dobra. No nie. Nawet na swoją bramkę nie potrafi jebnąć tą piłką. Kurwa, jakie fuksy. Ja pierdolę. Ale serio. Kurwa, jebany fuksiarz pierdolony dostał z sześć piłek, z czego trzy wjebał, trzy zjebał. Kurwa.
Przykra sprawa.
Wszystko kurwa farci pierdolony skurwiel.
Kurwa, nic nie potrafi. I dostaje te jebane piłki. Zaczyna się. No, musiałem to zrobić, no bo...
Zawsze strzepniemy tutaj. No elegancko, dokładnie, kąty się zgadzały. I chuj. Manewry. <laughs> Tak, tak, Stalinie. Zmikrowany, patrzcie tutaj, bach, bach, z lewej, z prawej, zajebiste. Strzepnięcie. No, dobra, niech ma. Idź, kurwa, to! Co to ma być? Ja pierdolę. Ja jebie, kurwa. Przecież to jest przejebane i dokładnie...
Przykra sprawa.
Kurwa, totalne pedalstwo nagle.
Przykra sprawa.
Gość dostaje za friko. Za co, kurwa? Jest... Ja się muszę starać. A gość dostaje ten. Gość totalnie dostaje piłkę za friko. Kurwa, za co to?